Gość w Castoramie polecił mi Gruntoplast Atlasa do pokrycia płyty O S B, żebym później mógł położyć kafle na dwie warstwy. Tak to wygląda po położeniu. Kazał kłaść wałkiem jako ta spoina do kleju. Potem należy położyć podobno jedną cienką warstwę kleju i normalnie kafle. Jedna wskazówka. Nigdy nie, nie malujcie tego wałkiem, bo się zacina. To jest z drobinami piasku. Wałek wstaje w miejscu, więc polecam pędzelek. Ja właśnie załatwiłem wałek i do tego jeszcze nie mam pędzla przy sobie, więc mam kłopot. Efekty tego, czy ta, czy ta masa Atlasa łapie klej prawidłowo z kaflami, przekażę później, bo to musi najpierw dosnąć. Trzeba jeszcze położyć jedną warstwę, a w późniejszym terminie będę kładł kafle, także zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Czy nie będzie trzeba przejść do kartonu gipsu jednak. A chciałem od tego odejść, bo ta ściana jest kładziona z kaflami na działce i tu jest duża wilgotność i podobno ten karton gips nawet do łazienek na działkach średnio się nadaje. Polecono mi położenie kafli bezpośrednio na płytę O S B. Zobaczymy, jaki będzie efekt.